Majeczka widzi nas.
Gdzie? A widzi nas? Gdzie?
Tam macha tutaj do nas rączką bladą.
Nie widzę. Nie widzę. A, leży. Zajęła całą ławkę. Normalnie tu pięciu tutaj Maledywczyków się mieści, a tu przyjechał Giant.
Ale to blade przyjechało troszkę.
Giant przyjechał, położył się na ławce i zajął całą ławę.
Takie są spotkania na końcach świata.
Widzicie, kibelek tylko dla facetów, bo tylko
A ja, przecież
mężczyźni mają sikać, kobiety nie mogą, mogą tylko rano w domu, a potem już nigdy.
piękny park miejski tutaj.
Cześć, zajęłaś im całą ławkę.
<laughs> No i mamy spotkania na końcu świata z Majeczką.
Normalnie 10 osób się mieści tutaj. Cześć.